Jak się czuje przedsiębiorca, na którego szczuje i któremu grozi minister polskiego rządu?
No, PR-owo dobrze, bo to jest reklama darmowa, natomiast jako człowiek gdzieś się to odchorowuje. Myślę, że ten mój katar, 2 dni przeleżałem teraz, wynikał również z nagonki nie tyle na mnie, co na moją żonę i na mnie, że zrobiliśmy w mieszkaniu kwadratowym ściankę działową, prawda? Jest okres świąteczny, więc czas jakiejś refleksji, to co mówiliśmy przed wywiadem, żeby oddolnie chociaż wytłumaczyć ludziom, że to, co wam się wydaje ruchem kciuka, albo jest, drugiego trafia prosto w serce, bo on wkłada w to całe życie i my naprawdę, ja może 10 lat temu nie kupowałem ładnych mieszkań, a dzisiaj wybieram naprawdę najfajniejsze, co mogę kupić, dwupokojowe albo z namiastką dwupokojowego, ale to są piękne osiedla, które robi dużo architektów, budowlańców. Ktoś nagle przez to, że dzielisz mieszkanie, czy oddzielasz jakąś część sypialnianą, mówi, że jesteś najgorszym człowiekiem w kraju, gorszym niż złodzieje, oszuści i nie wiem, i inni. Wiem, że żona to na tyle odchorowała, że ja odchorowałem jej chorobę. I niepotrzebnie po prostu robi się ludziom jakąś tam... Ja wiem, że psychicznie też człowiek... I padłem gdzieś tam, mimo że mental mam bardzo silny, to nie oszukasz organizmu, który niestety dał się złapać na jakieś tam katary, wirusy i tak dalej. I wiem, że wiąże te sprawy.